Nareszcie mogę Wam pokazać moje zwyklaczki. Wiem, że też na nie czekałyście, na ten wzór, na warsztaty. Wszystko mam gotowe, słuchajcie. Myślałam, że to będzie można pokazać wcześniej, ale wcześniej wskoczyło Trio Calypso i po prostu zwyklaczek musiał poczekać. Ale już jest, już jest i zaraz Wam wszystko o nim opowiem. Słuchajcie, zastanawiałam się nad nazwą. Brałam pod uwagę różne nazwy anglojęzyczne, ponieważ w polskich mi coś tam nie pasowało. Ale podczas testów przyjęła się nazwa zwyklaczek i już tak zostanie, bo to jest naprawdę zwykły sweter. Jest idealny dla każdego, <laughs> tak naprawdę. Dla osób początkujących, ponieważ może to być pierwszy sweter, jaki właśnie te osoby wykonają. Co prawda ma on rzędy skrócone w ściągaczu, ale wykonując sweter pierwszy w życiu można je naprawdę pominąć i zrobić zwykły, prosty sweter. Wiem, że są miliony swetrów wykonanych takich prostych raglanem, ale co jest w nim wyjątkowego, słuchajcie. Fason jest oversize'owy, dlatego są tylko dwa rozmiary, ponieważ ten pasuje zarówno na moją córkę, która nosi S-kę, jak i na mnie, która noszę M-kę i mierzyła też moja koleżanka, która nosi L-kę. I drugi, nie, ten też jest M-ka, <laughs> już chciałam pościemniać, że to jest XL-ka, ale nie. A drugi fason obejmuje rozmiary XL i 2XL. 3XL też spokojnie się zmieści, ale już nie będzie taki luźny i taki wygodny. <laughs> Znaczy wygodny będzie, jak ktoś lubi bardziej dopasowane formy. Także wracając do wzoru. Niby zwykły, prosty raglan, ale właśnie rzędy skrócone w ściągaczu pozwalają nam zachować z tyłu linię raglanu taką samą jak z przodu. Nic nie ciśnie w szyję. Można wykończyć go tutaj na równo, tak jak mam ten, albo z rulonikiem. Ostatnio mam branie na te ruloniki, także <laughs> wpycham je wszędzie. Nawet w tym swetrze, który ostatnio robiłam z włóczki Noro, o którym opowiadam chyba 3 odcinki wcześniej, też dorobiłam tutaj rulonik, bo mi się wydawało coś tutaj tak goło. Więc po prostu na gotowy ściągacz nabrałam oczka i zrobiłam rulonik. 8 rzędów jerseyem, on się ładnie zwinął i już jest coś innego. Wracamy do zwyklaczka. Mogą być wersje luksusowe tego sweterka i mogą być wersje budżetowe, co nie znaczy gorsze. Zaczniemy od wersji, no tutaj trochę średnio budżetowa, ponieważ moherek troszeczkę podbił cenę, ale nie dużo, bo to nie jest jakaś znaczna wzwyżka, zwyżka, jak zwał, tak zwał. Słuchajcie, zaczniemy od tego sweterka.
Ten wykonałam z włóczki Fabel. To jest numer 924. Fabel Confetti się nazywa. Z tego, co obserwuję, jest to bardzo pożądane farbowanie i rozchodzi się w okamgnieniu, jak tylko pojawi się w sklepie. I zasada tego zwyklaczka jest taka, że bierzemy włóczkę skarpetkową i dodajemy kid silk, ale tutaj chciałam uzyskać delikatniejszy efekt, dlatego dodałam Moher Musa, który jest dostępny w sklepie Time to Knit. Był problem też z dostawami, ponieważ ten moher idzie chyba z Hiszpanii, więc trzeba było trochę czekać, ale wydaje mi się, że teraz Zuzia na swoim Instagramie Time to Knit wspominała, że coś tam jest. Także możecie śmiało patrzeć. Także słuchajcie, bierzemy sobie fabelek, bierzemy sobie kid silk, robimy próbkę na 18 oczek. To będą druty tak 5,5, 6, w zależności jak kto przerabia. I wychodzi nam taka piękna dzianina. Oczywiście nie zaczynam, zobaczcie, ona jest lekko przyświtująca, te oczka mają być luźne, ma być powietrze, dzięki temu ten sweterek jest taki właśnie pływający, lejący, taki przewiewny, no uwielbiam w nim chodzić, ponieważ mam go już, wiecie od kiedy? Pierwszy zrobiłam na wakacjach. W lipcu czy w sierpniu, nie wiem kiedy byłam na wakacjach. I później wykonałam jeszcze chyba fioletowy, niebieski. Poczekajcie, pierwszy był z tej włóczki, zaraz Wam o niej powiem. Później był niebieski, kupiony z włóczki Biferno. Później był fioletowy, później był ten i teraz ten. 5 ich zrobiłam. Zrobiłam 5 zwyklaczków. Zostały 2. Ten zostaje u mnie. Ten chyba wystawiłam w sklepie na sprzedaż. A jak nie, to wystawię, ponieważ mam dużo jasnych sweterków, więc bez sensu. Ale wracając. Włóczka skarpetowa i kid silk. I będzie ekstra. Swój pierwszy zwyklaczek wykonałam z takiego precelka Martin's Lab. Kupiłam go w sklepie między drutami i do tego dodawałam, nie mam tutaj, kid silk w kolorze marcepan. Tyle mi zostało z trzeciego precelka, ponieważ na ten sweterek wystarczą 3 precelki. Takie skarpetkowe, które mają w 100 gramach Które mają w 100 gramach 400 metrów. Wystarczają 3. Powiem Wam, że w tym zamknęłam się nawet w dwóch. Nie wiem jakim cudem. Chyba zrobiłam krótszy. Bo on miał być do sukienki, więc chyba zrobiłam ten trochę krótszy. Także włóczka skarpetkowa. I teraz tak. O tym jasnym już Wam powiedziałam, więc sobie te moteczki odkładam. Teraz opowiem Wam o tym. Ten sweterek to jest mój ulubiony ze wszystkich pięciu, jakie robiłam. Zrobiłam z włóczki Merino Super Wash singiel, czyli zaraz Wam powiem, co to singiel, ze sklepu 7 oczek. A jakiś kolor tutaj? Firefly. Kolor Firefly. I słuchajcie, to jest singiel, czyli pokażę Wam różnicę. Taki splot ma merino skarpetkowe, a taki splot ma singiel. Widzicie? Ten singiel jest dużo luźniej skręcony. Nie ma takiego wyraźnego skrętu. I powiem Wam, że wolę ten. <laughs> Wolę ten. Chociaż z tego też robiłam, właśnie ten jest taki skręcony i też wyszedł cudowny. Jak dostałam tę włóczkę, to myślę, kurczę, sztywna jakaś taka. A jak wyprałam, to było niebo. Ale tego swetra, no niestety, znaczy stety już nie mam, bo go sprzedałam, więc go Wam nie pokażę. Także tu można wybierać albo singiel, albo taki skręt właśnie tradycyjny. Ja osobiście właśnie teraz jakoś tak lubię te single. I co, mówiłam, że to jest 7 oczek, do tego dodałam Kid Silk, ale nie mam już tego koloru. Jak odnajdę w historii zamówień, to Wam napiszę, jaki to był kolor. <laughs> I ten zwyklaczek na pewno jeszcze zrobię w różnych kolorach. Mam taki zestaw ręcznie farbowanej też merino i też singiel. I do tego mam taki Kid Silk, ale Silk Mohair z Lana Gato. On jest trochę delikatniejszy od Kid Silka, kolor 83,90. On ma 25% jedwabiu i 75% moheru. A zwykły Kid Silk, zobaczymy ile ma. Tak samo. Taki sam jest skład, ale mam wrażenie, że jest delikatniejszy. Może to moje wrażenie, nie wiem. Także jeszcze będzie taki zestaw na pewno. A zaraz Wam pokażę jeszcze inne, jakie mam, ponieważ mam w planach zrobić też taki zwyklaczek w wersji z dekoltem V. Ale to na pewno <laughs> gdzieś mnie luty zastanie z tą robotą, ponieważ już robię coś innego. Później Wam powiem, na końcu filmu. Następnie mam jeszcze takie piękne merino. Cudne kolory, przyznacie.
Kupiłam je na targach w Toruniu. To jest też Superwash Merino Single oczywiście, ze sklepu Wool and Colors. W ogóle nie znałam tej firmy. W ogóle nie znałam, ale kupiłam, bo jest bardzo miękki i bardzo fajny. Zastanawiam się, gdzie jest reszta tego, <laughs> ale dobra. No i właśnie zobaczcie, a to merino, które Wam pokazywałam, pochodzi ze sklepu Misnicki i to jest kolor tukan. I ten tukan już mam zwinięty tutaj w precelek z moherkiem takim. Z kid silkiem kolor 37. Też byłby piękny. Oczywiście nie będę robić tyle zwyklaczków. Ja dostałam takiego szału, jak zrobiłam ten pierwszy zwyklaczek. I po prostu zaczęłam wtedy kupować precelki i do tego pasujące kid silki. Ale nie wszystko jest na zwyklaczki. Na pewno zwyklaczek będzie jeszcze niebieski i taki, któryś z nich będzie z dekoltem V. Myślę, że ten. A niebieski zrobię tradycyjnie albo z rulonikiem, albo z golfem. Ale czy to na golf? Spoko, może być na golf. Ten Kid Silk z Lana Gato. Jeszcze raz przypomnę. O, to widać Lana Gato Silk Mohair, kolor 83,90. To będzie to. To pokazywałam, bo z tego mam zrobione. I jeszcze mam taki ładny precelek, no ale nie będę już z niego robić, bo to znowu różowy. Tylko on jest piękny. To jest Lana Grossa. Lana Grossa. Co to jest? Wełna i poliamid, czyli typowa skarpetkuwa. A tu jest jakiś kolor? To jest chyba nazwa koloru. Coś mi się wydaje, bo ja tu nie widzę żadnych numerków. Jeszcze są takie numerki. <laughs> To kupiłam chyba w sklepie Amicus. I wiecie, co robiłam źle? Kupowałam zawsze po 4 precelki, bo się bałam, że mi nie wystarczy. A zdecydowanie, zdecydowanie wystarczą 3 precelki, nawet na ten większy rozmiar, ponieważ na ten pierwszy rozmiar zużywamy 2 i troszkę, dosłownie 2 i troszkę. Jeśli chodzi o to, jak to się nazywa, Drops Fabel, to potrzebujemy, zaraz Wam powiem, to jest 50 gramów, czyli połowa tego. Czyli jeden motek to są 2 motki, 4, czyli 5 takich Fabelków potrzebujemy na rozmiar ten pierwszy. Myślę, że 6 w zupełności wystarczy na rozmiar drugi. Nie pamiętam, wszystko jest w opisie swetra. Nie pamiętam. 6 wystarczy na pewno. I długość adekwatna, długość moherka adekwatna do długości tej. Także, no właśnie, tu już Wam pokazałam te moje <laughs> precelki. Niektóre mam już pozwijane właśnie z moherem. Tu mam jeszcze takie, te są pięknie pachnące z firmy Zapach Trzcin. Przepiękny. I tu też mam zwinięty już z moherem brązowym. Ale to już nie będzie na zwyklaczek. Nie wiem, na co to będzie. Nie mam tego moherka samego, nie. No i co jeszcze? I jeszcze jest jeden fajny, tak, znaczy więcej jest fajnych oczywiście tych precelków ręcznie farbowanych, ale tutaj mam jeszcze jeden, który Wam chciałam polecić. Zobaczcie. Co to jest pięknego w tym Malabrigo. Chociaż jeśli to są Włochy... Nie, to jest Peru. Więc może Malabrigo, bo jakby były Włochy, to bym powiedziała Malabrigo. Kolor to jest ten 05 nie umiem w tą stronę czytać, Aniversario. I on jest taki ładny, mimo że nie lubię zielonego, to w tym połączeniu jest spoko. Tym bardziej, że jak zwinęłam to z moherkiem takim buraczkowym, no to ten zielony <laughs> został przegaszony. Zabiłam zielony kolor i też to jest piękne. To zwinęłam z kid silkiem jakimś, nawet nie wiem jakim. A gdzie się mam? I te Malabrigo mam właśnie 3. Zobaczcie, jakie są różne <laughs> farbowania. To jest wszystko to samo, nie? I na takie właśnie sweterki. Także tych precelków trochę nakupiłam, jak jakaś wariatka. W tym szale jak zrobiłam... Skąd to wyciągnęłam? W tym szale jak zrobiłam pierwszy właśnie zwyklaczek, to sobie pomyślałam, Boże, jaka to jest cudowna dzianina z tego połączenia skarpetkowego, czy właśnie z moheru, bo tu niektóre mamy 100%, nie moheru, merino, bo tu niektóre mamy, no tu jest 100% merino. W połączeniu z kid silkiem to jest po prostu Ameryka. Problem jest taki, że niektóre osoby kid silk gryzie, dlatego polecam właśnie tę musę. I warsztaty mam nagrane na tym kolorze właśnie z musą, bo na jasnym kolorze najlepiej widać. Ale jest jeszcze jeden moher delikatny, zaraz Wam pokażę. Jest jeszcze moher na przykład Tilia Filcolana. On ma więcej jedwabiu. On ma 30% jedwabiu.
I o ile ja kid silk na sobie czuję, co w ogóle mi to nie przeszkadza, także no, mogę powiedzieć, że jest odczuwalny, ale on mi nie przeszkadza, ja lubię, jak mnie coś tam podgryza. Tak tego nie czuję w ogóle, chociaż moja koleżanka <laughs> wrażliwiec od razu powiedziała, że gryzie. Gryzie i spadaj, nie? Ale ją gryzie nawet Mohair Bliss, gdzie Mohair Bliss jest dla mnie mega mięciutki. Także to są kwestie indywidualne. Jeśli Was gryzą mohery, można dodać, zaraz Wam powiem co, brushed alpaka, ale patrzeć na to trzeba, czy patrzeć, aby ona miała taką grubość jak kid silk, czyli, dajcie mnie tu kid silka jakiegoś, czyli 210 metrów w 24 gramach. Ta brushed alpaka ma być taka cieniutka, żeby właśnie osiągając próbkę 18 oczek na szerokości, żeby ten sweter nadal był taki lejący, bo jak weźmiemy zwykłą brushed alpakę, to będzie za grube i będzie ten sweter, no nie będzie sztywny, ale nie będzie miał tyle powietrza w sobie, na czym nam właśnie najbardziej zależy. Sprzątam już tutaj te ręcznie farbowane precelki i te mohery i to wszystko. Jeszcze Wam nie powiedziałam, że wzór jest dostępny. Już od teraz na mojej stronie są dostępne i warsztaty, i wzór na ten sweterek. Przez weekend oczywiście parę złotych taniej. Do poniedziałku włącznie, bo poniedziałek też mamy właśnie wolny. Wstawię Wam za chwilę tutaj jeszcze filmik, jak samodzielnie pobierać wzory po opłaceniu, ponieważ widzę, że kupujecie wzory, a ich nie pobieracie, ja je muszę ręcznie wysyłać i niektórzy się denerwują, że to trwa dłużej niż na przykład jest napisane w sklepie, że czas wysyłki 24 godziny. Ale pliki cyfrowe są to pliki do samodzielnego pobrania. Także już Wam tutaj wrzucam filmik, jak ten plik pobrać. Tylko Wam opowiem, jak opłacicie. Najlepiej zarejestrować się w sklepie, założyć sobie konto, bo później wchodzicie w swój panel klienta, w zakupy i trzeba zjechać trochę niżej, nie w tą tabelkę, gdzie jest wyświetlony wzór, nazwa wzoru, tylko niżej. Tam jest plik do pobrania i tam kliknąć i pobiera się wzór, ale zaraz Wam też pokażę, jak właśnie to pobrać z maila, bo po zakupie otrzymujecie też mail od sklepu zatytułowany Potwierdzenie udostępnienia plików do pobrania. Tu Wam wszystko po kolei już wyświetlam.
No i już wiecie, jak pobrać zakupione pliki. Nie będziecie musiały czekać, aż sama Wam je wyślę. Zmieniłam moje ubranko, <laughs> ponieważ ostatnio wspominałam Wam też, że robię rękawki bąbelkowe i już je skończyłam. Dlatego założyłam, jeszcze nie są wyprane, więc pozwoliłam sobie założyć do filmu. Zobaczcie, jaki to jest fajny, uniwersalny udzierg. Ja tu jestem w bluzce z krótkim rękawkiem. I one tak się prezentują. Pokażę Wam tutaj też parę zdjęć, ponieważ są fajne. <laughs> Wykonałam je z podwójnej nitki Brushed Alpaca Silk. Robiłam też wcześniej wersję z Kid Silka, ale jeśli robię dla kogoś, to wolę właśnie robić z braszta, ponieważ wiem, że nie będą one gryzły, ponieważ to jest przyjemna włóczka i mięciutka. We wzorze te rękawki są tak rozpisane, że bąbelki robimy od razu. Od razu robiąc rękawki robimy bąbelki. A ja ten model wykonałam inaczej. Najpierw zrobiłam właśnie całe rękawki, cały udzierg, a dopiero później dorabiałam bąbelki. Bo tak też można, można też robić bez bąbelków, można zrobić bąbelki w innym kolorze, tak jak robiłam tutaj na tym moim sweterku Candy Sweter. Więc kombinacji jest wiele. Bardzo lubię takie właśnie dziwne, śmieszne rzeczy. Też mam w takim kolorze zrobione. Ja mam jedynie zrobione z włóczki Ballerina Moher, ale <laughs> to jest dla osób o silnych nerwach ta włóczka, ponieważ mocno gryzie, naprawdę mocno gryzie i mało kto założy ją na gołe ciało. Ja założę. <laughs> Bo mam też na przykład sweter zrobiony z tej włóczki i bardzo go lubię właśnie na zimę. Wracając do bąbelków, muszę zrobić jeszcze takie w kolorze siwym, takim jasno-szarym i do końca roku muszę się z tym uporać. Ale dobra. Tak naprawdę, wiecie, to jest udzierg na 4 dni do zrobienia. Ale mam tych moherów teraz na sobie na 4 dni, ale jak się nie robi 50 rzeczy naraz. Wczoraj właśnie siedziałam i tak planowałam wszystkie dni do weekendu, bo nagrywam w środę, bo tak mam właśnie bardzo napięty ten tydzień, ponieważ w piątek wyjeżdżam nad morze, gdzie spędzę swoje urodziny. Tam spędziłam w Kołobrzegu, spędziłam swoje 40. urodziny i teraz te 45. też tam będę spędzać. Dlatego do tego weekendu muszę się ze wszystkim uporać i taki mam napięty okres.
I co? Aha, no i właśnie wczoraj jak sobie rozpisywałam te wszystkie moje roboty na ten tydzień, to mówię tak, w środę muszę nagrać film i opracować do końca wzór, tak go, wiecie, literówki poprawić, przecinki i tak dalej. I wgrać go do sklepu, żeby w sobotę już był dla Was dostępny. To środa, jutro już tam sprawy firmowe, księgowe i tak dalej, a w piątek to już będę się pakować i tam coś miałam na piątek takiego jeszcze ważnego, ale nie pamiętam. <laughs> Dobrze, że listę zrobiłam. No ale wracam do tematu, bo cały czas odbiegam, że robiłam tą listę i na stole w pracowni mam powyciągane robótki swoje i tak. Tu miałam zaczęty kardigan, o którym mówiłam tydzień temu, że właśnie planuję go zrobić. Tu zaczęta czapka, tu coś tam, tu coś tam. Sobie myślę, Jezu, ile tych rzeczy, kiedy ja to zrobię? I wiecie, co zrobiłam? Zaczęłam kolejną <laughs> robótkę. <laughs> Tym razem już sięgnę po nią. Robię kardigan z Colorful Baby Brush od Gabo Wool. Taki kolor jeansowy. Nie jest to próbka taka, jak ma być, więc sobie robię rozmiar XL. Ale też nie wiem, czy nie wchodzi za małe. Chociaż według przeliczenia... Nie, dobra. Według przeliczenia ma być dobrze. Już mam żyłkę za krótką. Robię kardigan od Petit Knit, o którym chyba wspominałam też ostatnio. I pokazywałam zdjęcie. Nie pamiętam nazwy, ale pokazałam go w poprzednim odcinku. Także wiecie, jak macie dużo roboty, to zacznijcie sobie jeszcze nową, nie? Polecam. Polecam. No i właśnie jadę nad morze, zabieram swoją czapę ciepłą, którą już na pewno widziałyście na rolce na Instagramie, tylko ją poobieram z kłaczków moherowych. Jest to czapka zrobiona z Maximo od Pasquali. Taka czapa. Bardzo ciepła, bo ma wywinięcie. Nie wiem, czy nie za ciepła, ale wiecie, jak u nas są teraz 3 stopnie na dworze, no to nad morzem może gwizdać. Zrobiłam sobie też do niej komin, ale jeszcze go nie wyprałam, a jest środa, dobrze, wyschnie mi do weekendu, zaraz muszę wyprać. I tak z rozpędu zrobiłam jeszcze jedną czapkę, ale tym razem z włóczki Snow. Ale to już jest ekstremalnie ciepło, bo to jest wełna, nie? 100% wełna. Taka czapula. Też ładna i też kolor taki twarzowy, nie uważacie? I właśnie mam trochę tych czap, tych włóczek Snow, tak właśnie po trzy motki to idealnie na takie czapy wwijane, więc chyba tak trochę ich porobię i wystawię, nie? Ale bardzo fajna, ta ze Snowa też jest fajna.
I ta też, ta jest taka delikatna. Nawet robiłam ją dla koleżanki mojej z Poznania, która jest właśnie wrażliwa. I ona mówi tak, czy zrobię jej? No mówię, no zrobię, ale co z rozmiarem? Ja mam dużą głowę, to wiesz, moja czapka będzie na ciebie za duża. I ja mówię, dobra, to wyślę ci czapkę, przymierz sobie i tego. I mi odeślesz, to kwestia 2 dni, żeby ona tam do mnie wróciła. Słuchajcie, no i Asia jest mega wrażliwa i przymierzyła czapkę i od razu pyta, co to za włóczka, bo w ogóle ją nie gryzie. A wiecie, że jak się ma czapkę, to jak się robi ciepło, czy na przykład mierzymy ją w domu, no to gryzie w czoło, nie? A ta nie. Także fajnie, mogę powiedzieć już tak ze 100-procentową pewnością, że ta włóczka nie gryzie, bo jest sprawdzone przez wrażliwą osobę, bo ja to taka jestem niewiarygodna, jeśli chodzi o gryzienie, ale o tym już wiecie. Także co? Wy to oglądacie, a ja już pewnie jadę do Kołobrzegu świętować swoje <laughs> urodziny. Lata lecą. Cóż zrobić, nie? Trzeba się pogodzić, chociaż nie mogę uwierzyć w to, ile mam lat. Kompletnie. Ale dobra. Nie każdy może dożyć, nie? Cieszmy się, że mamy tyle lat, co mamy. Także ja już pewnie jadę, bo film wstawiam o 7, to nie. To dopiero wstaję. <laughs> Dopiero wstaję, zjem śniadanie i lecę nad morze. Wracam w poniedziałek. Życzę Wam miłego weekendu. Róbcie czapki, bo jest zimno. Róbcie rękawki, bo są fajne nawet. Wiecie, że one nawet były robione, ktoś robił nawet na Sylwestra do sukienki sylwestrowej i były robione wtedy w kolorze takim jasno-siwym, a Kid Silk daje taki połysk, więc one wyszły bardzo eleganckie, nawet czarne by były fajne. Także co? Zwyklaczek polecam, bo jest naprawdę mega wygodny i uniwersalny i do wszystkiego, szczególnie jeśli zrobicie w jakichś takich kolorach, jak to powiedzieć, oczobolących. Myślałam, jak zastąpić to drugie słowo. To na pewno będziecie się rzucać w oczy i będziecie zadowolone z tego udziergu. Testerki, które testowały ten właśnie fason, mówiły, że podobnie jak Trio Calypso jest bardzo wygodny, nie włazi pod pachy, jest miejsce na biusty nasze. <laughs> Także fajnie się układa i fajnie się nosi. Polecam. Wzór na zwyklaczek z rabatem do 11 listopada włącznie. Mam nadzieję, że będzie Wam się fajnie dziergać i że będziecie zadowolone z tego fasonu, bo ja naprawdę jestem. Zresztą wiecie, że nie polecam rzeczy, które nie są godne polecenia. Buziaki, trzymajcie się cieplutko, zasubskrybujcie kanał, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych filmach. Miłego weekendu!